Jest to niż chyba kiedykolwiek wcześniej, żeby Polska była bardzo dobrze umocowana w Europie i żeby Europa też uwierzyła w to, że jest jakby politycznie odpowiedzialna za bezpieczeństwo całego kontynentu. I dlatego cieszę się, że także tutaj ludzie rozumieją, przed jak wielkim, wielkim wyzwaniem stoimy dziś.
A to, że pan, to co pan też mówił.
Panie premierze, czy trzyma pan kciuki za Ewę Kopacz?
No, zgadujcie. <laughs> No, oczywiście, że tak. I to tak naprawdę jednym... Ja bardzo wysoko cenię reakcję polskiego rządu akurat w tej niezwykle skomplikowanej i trudnej sytuacji. Znamy emocje ludzi, nie mam żadnych złudzeń, nie tylko w Polsce. Ludzie boją się fali uchodźców, nie są do tego przygotowani. My szczególnie nie mamy doświadczeń, a mamy czasami fałszywe, czasami zrozumiałe przeświadczenia i przekonania, że z tym się wiążą pewne ryzyka. A rząd polski moim zdaniem postąpił bardzo roztropnie. Nie zepsuł reputacji Polski, to co niestety niektórym naszym przyjaciołom się udało aż no, wyjątkowo skutecznie. A równocześnie jest takim głosem rozsądku. Także tutaj nie ma dobrych wyjść i nikt nie jest jakoś szczególnie mądry, kompetentny w Europie. Każdy ma z tym kłopot. Akurat polski rząd sobie z tym nieźle poradził. To jest też jeden z powodów, dla których życzę mu jak najlepiej, ale jest oczywiście tych powodów więcej. Ale ja tu nie przyjechałem,
A wesprze pan panią premier w kampanii?
No tak.
wybaczcie, nie mogę robić kampanii, dobrze mnie rozumiecie, sympatię znacie, ale moje obowiązki też znacie.
No tak, ale pani premier Ewa Kopacz, dobry premier?
No jasne.
<laughs> A kto był
Dziękujemy.
Dzięki.
lepszy?
Dobranoc.
Kto był lepszy?
Dobranoc.